Nie wytrzymał psychicznie w areszcie. Nowe informacje w sprawie śmierci szesnastoletniej Mai z Mławy. siedemnastolatek próbował targnąć się na życie. To dramat, który wstrząsnął całą Polską, zarówno okoliczności zbrodni, jak i późniejsze wydarzenia wywołują w społeczeństwie skrajne emocje. siedemnastoletni Bartosz G., który w Polsce ma odpowiedzieć za brutalne pozbawienie życia szesnastoletniej Mai, przebywa obecnie w greckim szpitalu. Młody mężczyzna próbował odebrać sobie życie w areszcie, gdzie oczekiwał na ekstradycję do Polski. Te dramatyczne informacje potwierdziła jego grecka adwokatka Maria Chartomagidou. Do tragicznego zdarzenia doszło dwudziestego dziewiątego maja. Jak informują greckie media, w tym renomowany serwis ekathimerini kropka com, Bartosz G. został przewieziony do szpitala w Salonikach po tym, jak podjął próbę targnięcia się na swoje życie. W oświadczeniu, które trafiło do polskich mediów, mecenas Chartomagidou potwierdziła: tak, to prawda. Bartosz G. próbował popełnić samobójstwo. Przebywa teraz w szpitalu pod opieką lekarzy. W Polsce nastolatek ma usłyszeć zarzuty z artykułu sto czterdzieści osiem dwa P K T jednego Kodeksu Karnego, czyli pozbawienia życia z użyciem szczególnego okrucieństwa. Grozi mu kara od piętnastu do trzydziestu lat pozbawienia wolności. Rzecznik prasowy Prokuratury Okręgowej w Płocku Bartosz Maliszewski nie potwierdził informacji o próbie samobójczej, tłumacząc: nie jestem w stanie odnieść się do tych doniesień medialnych. Brutalna zbrodnia w Mławie, co się wydarzyło? Według informacji prokuratury, dramat miał miejsce dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Mławie. Ofiarą była szesnastoletnia Maja. Bartosz G., jak ustalono, zwabił ją do opuszczonego warsztatu stolarskiego. To właśnie tam, według śledczych, doszło do makabrycznego aktu przemocy. Dziewczyna miała zostać zaatakowana narzędziem przypominającym siekierę, a następnie oblanie substancją chemiczną spowodowało dodatkowe obrażenia i oparzenia ciała. Prokuratura nie ujawnia jednak szczegółów w trosce o dobro śledztwa. Sekcja zwłok Mai odbyła się szóstego maja i trwała około pięciu godzin. Biegli pobrali liczne próbki do dalszych badań, w tym z zakresu biologii sądowej. Na pełne wyniki sekcji wciąż czeka prokuratura, która go, jak podkreślają śledczy, prowadzi sprawę bardzo skrupulatnie. Ucieczka, zatrzymanie, areszt w Grecji. Tuż po zdarzeniu Bartosz G. zbiegł za granicę. pierwszego maja został zatrzymany w Kateirini, mieście w Grecji, gdzie przebywał w ramach programu wymiany uczniowskiej Erasmus. Grecki sąd szybko zdecydował o jego ekstradycji do Polski.
Mimo młodego wieku, siedemnastolatek ma zostać postawiony przed sądem jako osoba pełnoletnia. Po ogłoszeniu decyzji o wydaniu podejrzanego Polsce, w greckim areszcie miało dojść do próby odebrania sobie życia. W mediach pojawiły się pytania o stan psychiczny chłopaka i zabezpieczenia stosowane w aresztach dla młodocianych. Obrońcy praw człowieka przypominają, że nawet osoba podejrzana o najcięższe przestępstwa pozostaje pod ochroną państwa i należy jej się dostęp do odpowiedniej opieki psychologicznej. Społeczne poruszenie i ciąg dalszy śledztwa. Zbrodnia wstrząsnęła lokalną społecznością Mławy i wywołała szeroką debatę o przemocy wśród młodzieży, cybernękaniu oraz roli instytucji w zapobieganiu takim tragediom. Zarówno szkoła, do której uczęszczała Maja, jak i lokalne władze zorganizowały specjalne zajęcia wsparcia psychologicznego dla uczniów. Sprawa Bartosza G. to jeden z najgłośniejszych procesów ostatnich lat, który oprócz rozliczenia karnego ma być także impulsem do szerszej refleksji nad tym, jak system edukacji i wymiar sprawiedliwości mogą chronić najmłodszych przed przemocą. Tymczasem cała Polska czeka na jego ekstradycję i proces, który ma dać odpowiedź na pytanie, dlaczego doszło do tej tragedii i czy można było jej zapobiec.